Się to skojarzyło, ta muzyczka z tym obrazkiem, który kiedyś wysłałeś z tymi psami i podpisem Felcio.
Czemu, kurwa?
Nie wiem.
Czemu ci się z homoseksualnymi włosami to skojarzyło, kurwa?
<laughs> Nie mam pojęcia.
No, czekam aż ta beta mnie jebnie lewym pasem.
O kurwa. No i chuj.
Ja pierdolę.
Sorry.
Chuju, zapłacisz za tego byka.
Czekaj do tego.
Kurwa, no ja pierdolę.
Sorry. Ale pisałem temu. E! No ty ku... ale śmieć.
Hopla! O kurwa.
To patera.
dziesięć minut przed na... O kurwa!
Jak nigdy.
No kurwa, tego zakrętu się nikt nie spodziewał. O!
No co tam? Sols, no zapierdalaj, bo to, to jest tak kurwa wolno jedziesz. B M W Power, kurwa!
Go, go, Power Rangers!
Tylko on kurwa wysyła facetów, kurwa. I to stoi ci taki kurwa pies, kurwa, z wielkim kutasem. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, chodźmy w strefę, bo to kurwa zaraz będzie.
Ty, ale tam dziura jest zajebista. Ładnie. Ej, bez kitu ładnie to wygląda wszystko dookoła z tym, z tym śniegiem, kurwa. O chuj.
Przez półtorej godziny słyszałem, jak jakiś dzieciak bez mutacji drze mordę.
Chcesz... Pokój z wami!
Bóg jest wszechmogący, pokój z wami.
Przyjmij ciało Chrystusa, ale na kolanach.
Kurwa!
Ło chuj, strzelają.
Co? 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 O kurwa.
Dobrze, głaskaj mnie, kurwa. Oj chuj. Ja pierdolę.
Kurwa.
On to odjebał.
No bi... Co ty?
Zaraz dostaję samochód.
Kurwa, ale piękne.
Nie, dla mnie akurat jest paskudna.
No? <laughs> Po...
Tego kurwa jeszcze nie grali? Jebany kapitan Afryka.
Kapitan Afryka.
Nie dość, że czarny, to jeszcze biedny, kurwa, nie ma mocy.
Jest odwodniony.
<laughs> Ja pierdolę.
Wiedziałem.
Warto było. O kurwa.
Jadę cię kurwa na hak. Oj, chu, ale stójkę zajebałem. Jadę cię kurwo na haksach samochodem z lat dziewięćdziesiątych. Wypierdalaj tam, gdzie twoje miejsce.
Cel zlecenia. Na to zielone pole i tam idziemy rozjebać typa.
Leć, kurwa, leć! Chuj!
Co jest? Halo?
Spadłem.
Ej, tekstury się bugują, halo?
Ej, śmigło.
Aha.
Yeah, pier...
dwadzieścia.